Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszej motosyntezie, a dokładnie w ankiecie motosyntezy wystąpi Krystian Plato, czyli nieujarzmiony, nieposkromiony reporter Raportu Turbo, czyli programu informacyjnego na TVN Turbo. Osoba, która jest w stanie w kilku miejscach być w Warszawie czy w Polsce, żeby przekazywać Wam informacje o tym, co się dzieje w motoryzacji, co jest ciekawego, co fajnego, co może irytującego, ale zawsze rzetelnie i dokładnie przedstawi Wam informacje. Natomiast dzisiaj będzie odpowiadał na pytania. Nie on zadaje, tylko on odpowiada. Posłuchajcie, co miał Wam do powiedzenia.
Ankieta Motosynteza. Zapraszam, uprasza się o szybkie i sprawne odpowiedzi. Mój pierwszy samochód to od ojca dostałem, był to Chevrolet Lacetti, znaczy pożyczał mi Chevrolet Lacetti, a mój pierwszy za własne pieniądze to, uwaga, Honda Integra Type R, 218 koni, a więc całkiem niezły samochód. Lecimy dalej. Motoryzację kocham za to, że nie jest oczywista, że za każdym razem, kiedy spotykam jakieś auto albo interesuję jakimś samochodem, każdy pojazd jest inny. Najmocniejszy samochód, jakim jeździłem? To chyba... No, pewnie to było jakieś Ferrari albo Lamborghini, ale nie pamiętam mocy, ale miałem okazję jeździć takimi samochodami, myślę, że tam powyżej 500 koni mechanicznych na pewno. Pierwszy samochód, jaki rozbiłem. Nie rozbiłem żadnego samochodu. Polskich kierowców cenię za nic. Gdybym nie był dziennikarzem motoryzacyjnym, to byłbym fizjoterapeutą, bo takie miałem plany, ale tydzień przed testami na AWF-ie złamałem rękę, otwarte złamanie w nadgarstku. Nie mogłem wziąć udziału w testach sprawnościowych, więc musiałem szukać innych studiów i wybrałem dziennikarstwo i zostałem dziennikarzem motoryzacyjnym. Znaczy, motoryzacją interesowałem się od zawsze, żeby nie było. Najbardziej błyskotliwy eufemizm, jaki słyszałem lub wypowiedziałem o aucie to... Jest trudne pytanie jak na tę godzinę. Najgorszy samochód, jakim jeździłem? Nie będę wymieniał marki, ale był to samochód japoński przygotowany z myślą o rynkach indyjskich. Marzenie związane z motoryzacją. Myślę, że byłby to Mercedes SLS. SLR, przepraszam. Już marzenie to marzenie. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas. Do zobaczenia.